Witam Was, panie i panowie, z tej strony soltys, Gamesmasters, Psychatog. Jesteśmy w drafcie M piętnaście i w pierwszym boosterze dostajemy chyba oczywisty pik. Myślę, że tutaj się każdy zgodzi, że to jest, te soule są generalnie tutaj bardzo potężne. Akurat ten jest chyba jeden z ciekawszych, wydaje mi się. To za pięć many mm, strzela sobie chłopak, więc jest w stanie tam, tam ten stół dosyć szybko wyczyścić. No i generalnie wydaje mi się, że w tym formacie czerwony jest, czerwony jest bardzo fajnym kolorem. Nie wiem, jakoś przyjemnie mi się grało czerwonymi dekami. Rozegrałem, myślę, około, nie wiem, może z dziesięć draftów łącznie. Z czego chyba z osiem grałem czerwonym, prawda? Więc no, generalnie rzecz biorąc, jakoś tak się składa, że te czerwone, ten czerwony mnie polubił w tym formacie. A ja polubiłem czerwony, bo naprawdę nieźle, nieźle to, że tak powiem, idzie. No i dosta-, dostajemy kolejną erkę, hmm, która jest moim zdaniem naprawdę też solidną, solidną kartą. Oczywiście ta zdolność, ta zdolność ma niewielkie znaczenie, marginalne znaczenie, ale, ale ym, sam koleś za cztery mana cztery trzy ciałko to jest naprawdę ok. Ym, nie ma tutaj nic porównywalnego chyba specjalnie, może poza Into the Void, ale Into the Void wymaga oczywiście pójścia w kolejny kolor, co nie, co niekoniecznie w tym momencie chcę robić. Mm, więc wydaje mi się, że weźmiemy sobie tego, tego, mm, tego ogra. No w tej paczce mamy do wyboru między, mm, znaczy to, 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 to oczywiście jest niegrywalne w draftach, prawda? To jest za drogie w draftach. Tutaj mamy do wyboru między, wydaje mi się, Wall of Mulch, ewentualnie Spirit. No i chyba tyle, nie wiem. Wydaje mi się, że wezmę sobie tą ścianę. Nie jestem do końca przekonany, ale chyba mm, to jest na tyle fajna karta, że, że, że nie ma tutaj mm, potrzeby za bardzo brać czegoś innego, czy tam, czy tam sensu brać coś innego. To jest taki sobie... No ewentualnie ten Spirit jest niezły, ale wydaje mi się, że jakoś bardziej wolę R G niż, niż yy, Red Black, więc spróbujemy w tą ścianę iść, aczkolwiek oczywiście jest to tylko jakiś tam pik, taki powiedzmy przerywnik, prawda? Nie, niekoniecznie musimy wcale iść w ten kolor. Dostajemy mm, paczkę, w której mm, to jest niezłe oczywiście. To jest bardzo solidne. Mm, w tym formacie jest naprawdę sporo artefaktów, więc ten koleś często jest po prostu removalem ukrytym. Yy, No oczywiście to zawsze można wziąć, jeżeli nie, ma, nie wiesz, co wziąć, to zawsze w-, można wziąć ten fixing, prawda? Szczury są solidne. Em, no ale wydaje mi się, że najlepiej chyba zabrać tutaj po prostu Torch Fienda. Mm, to jest jakby zo-, zostanie, prawda, zostanie w czerwonym kolorze. Drop za dwa mana, przy okazji odpowiedź na jakieś artefakty niefajne, więc, więc to jest chyba dobry plan. I tutaj moim zdaniem, e, Living Totem jest najlepszy. Bardzo tą kartę lubię, łatwo ją zagrać za, za mniejszy koszt mana. Mm, daje fajną premię. Mm, wydaje mi się, że wydaje mi się, że to jest najlepsza karta tutaj. Ewentualnie mm, można próbować się bawić w niebieski, brać to, ale moim zdaniem to jest za wcześnie, aby takie karty brać. E, bo to jednak nie, nie jest nic specjalnego, prawda? Trzeba odpowiedni deck do tej, do tej karty. Więc wydaje mi się, że bierzemy sobie jednak totema. E, I mm, no tutaj nie ma nic, chyba sobie wezmę Coast po prostu. Bo w tej paczce nie ma nic dla nas. No to jest, to jest bardzo słabe. Nie lubię tej karty zupełnie, jest moim zdaniem poniżej krytyki wszelkiej. Bardzo wolna. Y, mm, łatwa do powstrzymania. Gdyby on miał trampla, to jeszcze można by nim grać, ale tak naprawdę unikam. Więc wydaje mi się, że sobie po prostu wezmę R-kę dla, dla jakiejś pół tixa, czy tam coś w tym stylu. No i tutaj myślę, że znaczy Overwhelm oczywiście jest bardzo fajny. Znaczy bardzo fajny, jest po prostu, jest po prostu ok, tak? Nie jest tak wybitny jak, jak, jak Overrun, ale jest ok, powiedzmy. Natomiast można też wziąć po prostu miśka, prawda? Ale wydaje mi się, że jednak Overwhelm będzie dla mnie tutaj ciekawszy. Nie wiem, czy będę nim grał, zależy od deku, ale wydaje mi się, że mm, no jednak jest to taka karta przełamująca grę, w którą można potencjalnie zainwestować. No i tutaj oczywiście jest Shaman of Spring, solidna karta. Jeśli gramy faktycznie takim bardziej e, R G, powiedzmy takim ciężkawym, a na to wychodzi, to jest to ok gość. W jakimś takim bardziej agresywnym deku to jest raczej karta przeciętna. No i tutaj nie ma nic specjalnego dla nas, możemy zabrać komuś sztuczkę. No i chyba to jest najlepszy plan. Zabierzemy tą sztuczkę. Tutaj zabierzemy komuś to. Ten Magot chyba jest dla mnie mniej, jakby mniej, yy, mniej bolący, powiem, powiem tak sobie, powiedzmy sobie tak, bo dlatego, że ten Magot jest, jest no, taką kartą late game'ową, a nasz deck w zasadzie w late game jest naprawdę dobry. Przynajmniej na razie tak to wychodzi. No to jest cokolwiek, prawda? Tu nie ma żadnej dobrej karty, więc można wziąć na przykład to, powiedzmy, albo nawet Uncommona dla beki. Powiedzmy, niech będzie.
No, Void Snare to jest, myślę, najlepszą kartą, więc bierzemy. Na mnie jest też na, naprawdę niezła. No, kolejna R K, no tu już wiadomo. Koniec paczki, więc nie ma żadnych tutaj szans na jakieś cuda. Mm, okej. Okay. Także jest niestety, znaczy tylko siedem grywalnych kart, to jest mało, prawda? Ale myślę, że jeszcze będzie okazja, żeby coś fajnego zebrać. No w tej paczce to jest tylko, tylko Spider, tak naprawdę. E, dlaczego go zabieram? No po pierwsze nie mam żadnego dropu za trzy, a po drugie to jest naprawdę dobry, dobry common. Naprawdę dobry common powstrzymujący jakieś różne tałatajstwa latające, więc, więc oczywiście chcemy go zabrać. No i Life's Legacy to jest naprawdę fajna karta. Mm. Do takiego deku jak mój, gdzie mam trochę tych świnek. Wydaje mi się, że tutaj nie ma chyba... No to oczywiście jest bardzo mocne, ten, ten, ten jest, to jest, to można zabrać na zasadzie kontry, prawda, żeby skontrować kartę, która no potencjalnie nas bardzo boli. Ale wydaje mi się, że ten Life's Legacy jest naprawdę ciekawą opcją. Może jeszcze niekoniecznie w moim deku. Mój deck jeszcze chyba nie jest tak fajnie pod tą kartę, że tak powiem, stonowany, ale zastanawiam się, jaka jest szansa, że ta karta wróci, prawda? Bo to jest możliwe, że ona wróci. Ona nie jest jakaś taka super wybitna sama z siebie. Więc wydaje mi się, że jednak skontruję i zabiorę po prostu Jesta, który jest naprawdę bolący dla, dla takich deków jak mój. Mm. I tutaj chyba jednak Inferno Fist, no to jest dobre, to jest bardzo dobre. Ten gość jest niezły, e, ale wydaje mi się, że jednak Inferno Fist jest najlepszą kartą dla mnie. Jest to jednak, prawda, spalanko de facto. De facto spalanko, więc no na razie to wygląda chyba nieźle, nie wiem, no ciężko mi ocenić, powiem szczerze. Grałem R G chyba tylko raz, poszło mi chyba jakoś średnio, nie, nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że najlepiej mi szło w tym formacie Borosem na razie. No i oczy-, oczywiście dostajemy kartę, którą musimy zabrać. Hornet Queen to jest naprawdę bomba w tym formacie, mega, mega duża bomba. No i w tym forma-, i w tym, i w tym, tej paczce w ogóle jest raz, gdzieś tak z cztery pięć kart, które chcemy zabrać tak naprawdę, więc coś z tego może wróci do nas, może wróci, no myślę, że na, na, największe szanse ma to, żeby wróciło. Co będzie dla mnie i tak bardzo fajne, bo potrzebuję dropa za trzy. Ale oczywiście Hornet Queen, no, jest, jest kartą po prostu wybitną i trzeba ją zabrać. To jest znowu, jak widzicie, czerwony krąży, zielony też się pojawia fajny. No oczywiście bierzemy tutaj Hunt the Weak, kolejny removal w naszym, w naszym deku powinien być naprawdę niezły.
Na razie może jeszcze nie jest dobry, ale myślę, że, że, że wraz z tym, jak będziemy kolejne kreatury dostawać, będzie coraz lepszy. Living Totem kontra Plummet. Myślę, że jednak chyba... Kurczę, no chyba ten Plummet, nie wiem, chociaż w sumie troszkę mam mało kart jeszcze na razie w main decku. Może jednak ten Living Totem, żeby mieć jakiegoś po prostu kolejnego typcia. E, I tutaj myślę, że Rhino, nie mam karty za pięć mana, to jest całkiem niezły stworek. I generalnie tak patrząc na ten deck, to potrzebuję po prostu akceleracji, prawda? Także jeżeli dostanę jakąś akcelerację, to będzie naprawdę przyjemnie. E, no tutaj nie ma nic dla nas. Możemy zabrać chyba tego Wine Wefta, który nie jest najlepszy, ale no chyba ewentualnie możemy komuś zwinąć ten Coral Barrier. To jest też opcja. No niech będzie, dobra, zwiniemy ten Coral Barrier. Mm. Jak widzicie, ktoś zabiera ten, ten czerwony, czy ten niebieski, bo czy ten zielony, bo za bardzo kart nie dostajemy niestety. Chociaż w sumie w tej paczce było tylko... E, w tej pierwszej paczce była tylko jedna zielona pozycja chyba jeszcze, więc... Więc w sumie to nie jest jeszcze żadna, żadna, żaden jakby sygnał, tak? Taki bardzo zły. Zabierzemy sobie tego. Tego giganta. Mm. Nawet nie wiem, czy on jest dobry jakoś specjalnie, ale no właśnie, wróciło Life's Legacy, tak jak powiedziałem. Więc to jest fajny sygnał dla nas, że jednak y, nikt tego nie zabrał. No i wrócił Giant, który jest no po prostu ok. Nic specjalnego, ale, ale ok. No i wrócił ten nasz Road Rider, więc to jest jakby wszystko na razie zgodnie, że tak powiem, z planem. E, powracało do nas. No i jest szesnaście kart, prawda, więc to już jest takie minimum, gdzie, gdzie, gdzie fajnie, fajniej mieć. Natomiast, no co, potrzebujemy rampy, tak? Ten deck potrzebuje rampy. Bez rampy jest po prostu ok, tak? Z rampą będzie naprawdę dobry, bo wskakiwanie tych souli, tych tam Hornet Queenów wcześniej jest oczywiście bardzo pożądane. Więc jakiś Verdant Haven, jakiś elf dający mana, yy, jakieś tam, nie wiem, wyszukiwanie landów, wszystkie te karty przyjmę, przyjmę bardzo chętnie do mojego deczku i mm, wtedy powinno być naprawdę już fajnie. Nie wiem, czemu nie mogę przeciągnąć, albo przynajmniej nie umiem. Yy. Także tak to wygląda w tym momencie. Tak mówię, całkiem chyba nieźle. Biorąc pod uwagę, że te totemy można grać za trzy mana, no wygląda to chyba całkiem ok. Back to Nature.
Najlepszą kartą w paczce jest chyba Devouring Light. Natomiast my bierzemy prawdopodobnie po prostu Maraudera. Może nie do końca pasuje, pasuje do naszego, do naszego deku. Lepszy byłby, tak jak powiedziałem, jakaś akceleracja, ale no to nie ma nic chyba lepszego. To jest niezłe, niezłe, niezłe są y, deki niebiesko-zielone z tą kartą. Można fajnie się przewijać, kombować. Natomiast, no tak jak mówię, w tej paczce chyba dla nas to jest tylko to. Może to wróci, byłoby ok, albo ewentualnie nawet to jakby wróciło. No i biały, to jest bardzo mocne białe w tej paczce, prawda? No ale dobra, okej, bierzemy swoje, tego Maraudera. Bierzemy tego Maraudera i czekamy na, na coś fajnego po prostu, na jakiś... Tak jak mówię, to teraz bym oddał królestwo za Verdant Haven. No nie ma tu Verdant Haven, jest na szczęście, są na szczęście inne fajne karty. Spider i Strike, myślę, że jednak Strike. Tanie spalonko jest potrzebne w takich ciężkich dekach. Mm. Tutaj chyba jednak Invasive Species, mam mało dropów za trzy. To jest karta, którą można mm, się skombić na przykład z Totemem albo ze Springiem, prawda? Nawet z Hornet Queenem na, na upartego później. Więc, więc wydaje mi się, że, że, że tutaj ten, ten kolor jest najciekawszy. Mm. dziewiętnaście grywalnych kart. No, ten Siege Worm mnie kusi na pewno. Mm, to mnie drażni, że to gdzieś tu chodzi, bo ja tej karty nie lubię w tym formacie. Często goście na nie składają deck, z którym jest problem, bo wiadomo, szybki jakiś tam Soul Mender i nagle koleś bardzo szybko rośnie do wymiarów, który, z których R G nie może sobie już w ogóle, jakby, z którym sobie R G nie może poradzić. Hmm, no ale dobra, weźmiemy tego Siege Worma. Kolejny dosyć ciężki drop. Oczywiście mam tam te karty, te karty są niektóre z konwołkiem, prawda, więc nie jest tak źle jeszcze, ale, ale wciąż jednak myślę, że tak jak powiedziałem, cały czas to twierdzę, temu deckowi brakuje po prostu akceleracji, żeby ten deck był naprawdę dobry. No tutaj nie ma nic dla nas, zabiorę sobie chyba po prostu Flesh to Dust. To jest, myślę, chyba karta warta skontrowania. Eee, Paragon of Eternal Wilds.
No to jest chyba koleś, którego nie mogę tutaj odpuścić. Mam sporo zielonych stworów. Fajnie, żeby, fajnie, żeby niektóre z nich miały e, trampki, chociaż w sumie niektóre już mają. Mm. Hmm. Ewentualnie ta ściana, żeby bardziej bezpiecznie by-, bezpiecznym być. Eee, no dobra, weźmiemy Paragona jednak. Wydaje mi się, że jednak jest na tyle lepszy, że, że warto go zabrać. I tutaj chyba jednak Roach Gloves. Aczkolwiek w moim deku to jest takie sobie. Ale no, ewentualnie znowu kontra, no ale mam bardzo mało, mam dopiero dwadzieścia jeden kart. Mm. No zabierzemy te glovesy, nie wiem, czy będę nimi grał, ale na wszelki wypadek jednak wolę je mieć w deku. No i tutaj oczywiście Misiu, drop za dwa fajne. Eee, Ranger's Guile chyba. Wydaje mi się, że te, te jednak glovesy pójdą, że tak powiem, do lamusa. No dlaczego? Dlatego, że no mój deck raczej się nie przebija za wcześnie, prawda? Mm, więc, więc wydaje mi się, że to jest dla mnie nie, niefajna karta. Mm, więc wydaje mi się, że jednak e, zabranie tych gloves, znaczy granie tymi glovesami jest takim dosyć e, średnio, średnio opłacalną, jakby, jakby średnio opłacalnym wykorzystaniem slota, bo e, o, dostaliśmy jeszcze fajnego sideboardową kartę, ok. Fajnego sideboarda jeszcze na koniec. No, tak mówię, że deck oceniałbym bardzo wysoko, gdybym miał jakieś, jakiekolwiek akcelerację, chociażby jedną. W tym ujęciu jest jednak yy, nie jakiś wybitny. Jakąś kartę muszę wywalić, tylko nie wiem, co to było. Naturalize, ok. No więc tak by wyglądał ten deck. Mm, wydaje mi się, że tutaj nie jestem w stanie wiele innego, nic, nic innego wymyślić. Powiedzmy, że ten totem to często jest karta za trzy mana, prawda? Więc tak to wygląda. Ten Siege Worm też pewnie gdzieś za sześć pięć mana będzie skakiwał. E, więc to będzie wyglądać pewnie... O dobra, ok, jest, jest nasz deck builder. dziesięć siedem proponuje mi. Hmm. No zagram chyba sobie dziewięć osiem jednak. Mam tam jakieś wczesne czerwone dropy, które mogą się przydać. Więc poza tym mam podwójne koszty jakieś tam w czerwonym, więc, więc myślę, że jednak dziewięć osiem jest lepszą opcją.
No i tak by to wyglądało, prawda? Ten deczek mój. A, musimy gdzieś zmniejszyć karty. O! Tak by to wyglądało. No myślę, że nie jakoś super, super dobrze, ale, ale, ale z pewnością, że tak powiem, siła erek jest, siła erek, czy tam powiedzmy kart erko podobnych w stylu Overwhelm, tak, jest w stanie chyba tutaj coś dobrego dla mnie uczynić. Zadowalająca ilość stworów. Może trochę za mało takiego solidnego remowalu, który pewnie byłby tutaj bardzo, bardzo potrzebny, żeby gdzieś tam wczesne, wczesną agresję, powiedzmy, znieść, ale, ale wydaje mi się, że generalnie deck jest w stanie zrobić spokojnie, spokojnie finał. Przy odpowiednich oczywiście, przy odpowiednich rozdaniach. Na pewno bym zamienił jakiegoś jednego czy dwa stworki, te tańsze, powiedzmy, nie wiem, jednego, powiedzmy, totema, czy tam jakiegoś Gianta bym zamienił za jakąś akcelerację, prawda? Wydaje mi się, że, że wtedy ten deck byłby naprawdę, gdyby tutaj było, tego Gianta by nie było, byłby tu Verdant Haven, no deck by zyskał bardzo dużo, moim zdaniem, no ale no nie było tych kart, niestety nie pojawiały się, a kiedy się pojawiały, to jeszcze nie wiedziałem, czy gram rampą, czy bardziej agresywnym zielonym, więc, więc brałem inne karty. Tyle jak chodzi o deck building, myślę, że myślę, że tak jak powiedziałem, deck jest w stanie coś tam ugrać. Przekonamy się, na ile moje przewidywania za, za chwilę, za moment się, się sprawdzą, więc, więc zostańcie z nami, zostańcie ze mną przynajmniej. No i, i zapraszam na, na, na dalszą część, oczywiście w osobnym, w osobnym filmie.